Hello my friends around the world, look now my purebred Dolce Vita. one hundred percent inbred on the famous Dolce Vita, two hundred fifty thousand euro was sold to China. Look the perfect healthy pigeon. On my Naturprodukt, śmietanka, kamikaze, mleko, smoła, grzyby i petogen. Zobaczcie koledzy moje czyste Dolce Vita, jakie zdrowe na moich naturalnych produktach życia. Śmietanka, mleko, kamikaze, smoła, grzyby i petogen. Guckt euch meine perfekten, gesunden Tauben an. Ich gebe nur meine natürlichen Produkte. Kamikaze, Mleko, Smoła, Grzyby, Śmietanka and Petogen.
Więcej informacji na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście.
Moje produkty podaję przez cały rok, lotnikom, rozpłodowym i w czasie wylęgów. Nowość śmietanka plus dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Naturalna szczepionka dla gołębi chroni całe stado przed bakteriami, wirusami i pasożytami. Zwiększa płodność i witalność, i także usuwa w naturalny sposób piórojady, salmoneloza, paramiksowirusa u ptaków. Śmietanka także usunie grzyby z organizmu oraz nową chorobę herpes i adenowirozę u gołębi. Stare i młode gołębie są niesamowite, odporne, witalne, zdrowe. Gołębie są tak witalne jak nigdy. Śmietanka to uniwersalny produkt. Nowość dwa tysiące dwudziesty rok. Nowość Mleko Plus, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów, jeden liter. Nowa formuła mleka chroni drogi oddechowe przed żółtym guzkiem oraz wzmacnia niesamowicie system odpornościowy. Gołębie mają niesamowite białe nosy, są bardzo witalne i żywe, pełno puchu w gołębniku. Kolor pigmentów w oczach jest intensywny, niesamowita energia u gołębi. Badania moich gołębi w Australii wykazało bardzo duża ilość czerwonych ciałek w krwi, niespotykana ilość do tej pory u gołębi. Gołąb ma więcej tlenu w organizmie, tak wykazało badanie moich gołębi w Australii. Jeszcze nigdy tyle hemoglobiny nie widzieli jak u moich gołębi. Smoła jeden kilogram. Czarna witamina, źródło wszystkich witamin, daje moc, szybko wzmocni stado, idealna na ciężkie loty. Gołębie dostają superformę, trenują dwa do ośmiu godzin dziennie. Chroni przed osteoporozą, podaje się razem z grzybami. Grzyby pięć kilogramów. Po podaniu grzybów plus smoły gołębie trawią więcej niż dziewięćdziesiąt procent karmy. Są niesamowite, wesołe, witalne, błyszczą się, mają niesamowite piękne pióra. Na szyi u gołębi widać wszystkie kolory, tęcze, niesamowity kał gołębi.
Pełno puchu w gołębniku. Są to żywe grzyby, po otwarciu opakowania pachnie cała kuchnia na naturę. Kamikaze jeden kilogram. Jeden dzień przed lotem i po locie jedna mała łyżeczka na jeden kilogram karmy z rana. Niesamowita siła, gołębie nie są w ogóle zmęczone z lotu. Dostawa szybkiej energii do organizmu. Najlepsze co można podać dla swoich gołębi, przed i po locie. Petogen plus witaminy doktor Wols. Żywe bakterie w płynie na jednej łyżce jeden miliard żywych bakterii. Odbudują florę bakteryjną w jelitach. Zdrowa flora w jelitach to podstawa zdrowia. Produkty bezkonkurencyjne made in Germany wypróbowane przez lata w mojej hodowli. Jak wiecie, nie jest to tajemnicą, od lat nie dajemy gołębiom leków i antybiotyków. U mnie zawsze była i jest tylko natura. Zamówienia na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście.
I ty możesz mieć zdrowe, witalne gołębie zgodnie z naturą. Zadzwoń mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Wyślij mi es em es a, ja każdemu odzwaniam. Pozdrowienia. Nowe produkty roku dwa tysiące dwudziestego. Nowość śmietanka plus dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Nowość mleko plus w pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów i jeden liter. Smoła jeden kilo, czarna witamina, grzyby pięć kilo na cały sezon. Naturalne grzyby, życie, kamikaze jeden kilo, petogeny plus witaminy od doktora Wolca. Więcej informacji na telefon. Numer zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Wyślij mi es em es a, ja każdemu odzwaniam na mój koszt. Pozdrowienia.